Event na żywo, masa nowości, sezon trzeci w rozdziale 5 Fortnite'a, w tym rozgrywka, zwiastuny karnetu bojowego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie dodajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w następnym sezonie chcielibyście mieć karnet bojowy totalnie za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu eventu, który obecnie dzieje się w grze. I w ostatnim filmie mówiłem wam mniej więcej, jak to obecnie wygląda, że oczywiście cała właśnie statua jest na etapie, gdzie ładuje pioruny i później strzela nimi w puszkę Pandory. No i jak się okazuje, no to cała właśnie puszka Pandory jest już praktycznie w 100% naładowana. No i właśnie dnia dzisiejszego odbędzie się ostatnie uderzenie, które oczywiście, że tak powiem, napełni do końca tą oto puszkę. No i tak naprawdę później do końca nie wiadomo, co ma się stać, ponieważ wiemy, że właśnie jeszcze jedno uderzenie ma być właśnie z czerwonych piorunów. No i przy okazji, moi drodzy, no to w którymś etapie właśnie cały posąg, który, że tak powiem, ładuje te pioruny i ogólnie znajduje się właśnie na górze Olimp, ma nadzwyczajniej w świecie po prostu, no, że tak powiem, pęknąć. Także naprawdę bardzo ciekawa sytuacja. No i oczywiście, no, że tak powiem, przypominam również o tym, że właśnie gdzieś w trakcie tego wszystkiego ma być również cała burza piaskowa. Więc osobiście wydaje mi się, że naprawdę całkiem ciekawa sytuacja. No i oczywiście, moi drodzy, już dnia dzisiejszego będzie właśnie to ostatnie uderzenie. No i oczywiście wtedy dowiemy się tak naprawdę, co dalej. Także właśnie będę was oczywiście o wszystkim na bieżąco update'ował. Także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. No i my teraz przechodzimy sobie do naprawdę całkiem sporej nowości, jeśli chodzi o zmiany. Ponieważ chociażby mamy właśnie informację, że właśnie łańcuchy Hadesa zostały wyłączone do końca sezonu, ale w właśnie turniejach. Także to taka informacja dla osób, które właśnie te turnieje grają. Poza tym wszystkim, no to plecak Jody został oficjalnie dodany ponownie, co oznacza, że znowu właśnie można nim grać. I ten przy okazji powinien pojawić się właśnie również w sklepie. Tak samo również, moi drodzy, w sklepie już na moment, jak właśnie oglądacie ten materiał, powinny być dostępne nowe skiny z Lokiego. Czyli oczywiście cały zestaw, który obecnie widzicie na ekranie, gdzie mamy oczywiście, wiadomo, skina Lokiego, przy okazji jakieś malowania, jakieś kilofy i tego typu rzeczy. Więc oczywiście jak będziecie sobie kupowali takowy zestaw, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, no to już dosłownie za 2 dni będziemy mieli tak zwany Światowy Dzień Świadomości Dostępności. No i właśnie w 2023 roku w Fortnite dzięki temu otrzymaliśmy po prostu, że tak powiem, darmowe nagrody. No i jak się okazuje, no to jest szansa, że w tym roku po raz kolejny na przykład dostaniemy te same nagrody, które nadzwyczajniej w świecie no były rok temu, czyli właśnie emotka GGWP i z tego co wiem jest to również plecak. Także według mnie naprawdę całkiem ciekawa sytuacja i zobaczymy dokładnie 18 maja, czy rzeczywiście coś takiego zostanie po prostu wprowadzone.
No i jeśli chodzi o właśnie nowości, to tak naprawdę tyle, ponieważ nie ma co się oszukiwać, teraz już tak naprawdę nic takiego mega, mega nadzwyczajnego się po prostu nie pojawi, ponieważ, moi drodzy, zbliżamy się oczywiście naprawdę ogromnymi krokami do sezonu trzeciego w rozdziale 5 Fortnite'a. No i właśnie teraz przejdziemy sobie do całego tematu tego sezonu, ponieważ mamy całkiem sporo właśnie informacji, jeśli akurat o to chodzi. Więc oczywiście na samym początku, jeśli chodzi o cały ten sezon, no to ma on być w właśnie motywie postapokaliptycznym. No i tak, jeśli chodzi właśnie o jakieś kolaboracje i tak dalej, to na pewno wiemy, że z kolaboracji będziemy mieli Metallikę, przy okazji Fall Guysy, no i oczywiście Piratów z Karaibów. Także myślę, że naprawdę to jest całkiem ciekawa sprawa. Natomiast dokładnie nie wiemy, co będzie sekretnym skinem następnego sezonu, czy jednak będzie to ktoś z Metalliki, czy bardziej ktoś z Piratów z Karaibów. Przy okazji, moi drodzy, no to wiemy, że każdy właśnie sklep z przedmiotami będzie miał specjalny nowy licznik i będzie to nowa opcja właśnie w sezonie. No i nadzwyczajniej w świecie przy po prostu skinie będziecie mieli, kiedy ten znika ze sklepu. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie tak zwane po prostu piaskowe rzeczy, ponieważ wiadomo, że niedługo przez mapę ma przejść burza piaskowa, no i oczywiście wiadomo, że zostanie przez to stworzony jakiś specjalny nowy biom. Przy okazji mamy właśnie uzbrojone auta, następnie mamy pociąg parowy, następnie oczywiście Klombo ma powrócić do trybu Lego i naprawdę jeszcze więcej. Natomiast, moi drodzy, my mamy no generalnie jeszcze właśnie więcej informacji związanych z tym sezonem i są to informacje związane z karnetem bojowym. Na samym początku mamy to, że właśnie Mark Rain, czyli osoba, która co sezon daje nam słowo na następny sezon, właśnie już to słowo ujawniła. Jak się okazuje, no to słowo na właśnie sezon trzeci rozdziału 5 to słowo nitro. Także to akurat bardzo ciekawa informacja i może to albo oznaczać właśnie uzbrojone auta, albo tego oto właśnie skina, ponieważ jak się okazuje, no to ten skin ma na sobie właśnie napisane nitro, także generalnie pasowałoby to właśnie pod tego skina, przy okazji jest on właśnie w takim motywie postapokaliptycznym, więc no jest naprawdę duża szansa, że rzeczywiście otrzymaliśmy tutaj zwiastun pierwszego skina. Ale oczywiście to nie jest jedyny zwiastun skina, ponieważ jak się okazuje, mamy jeszcze więcej zwiastunów karnetu bojowego. Chociażby, moi drodzy, ostatnio, kiedy właśnie wszystkie pliki audio do tego mini eventu po prostu wyciekały, no to niektórzy sobie podłożyli te pliki audio pod spektrogram. No i w tym spektrogramie widać coś takiego. No jest szansa, że jest to zapowiedź kolejnego skina, czyli takiego oto ziomeczka, którego teraz widzicie na ekranie, ponieważ w tym spektrogramie właśnie widać czaszki i przy okazji kolce, więc generalnie no wydaje mi się, żeby to pod siebie pasowało. Przy okazji, moi drodzy, no to mamy również właśnie nowego skina manekina. No i jak się okazuje, no to jest również szansa, że takowego nowego skina manekina też właśnie ujrzymy w następnym karnecie bojowym. Ale zapewne zapytacie dlaczego, więc moi drodzy, odpowiedzią na to jest to, że obecnie na mapie znajduje się oczywiście również skin manekina. No i ten oto skin manekina po prostu wspomina o jakimś swoim ziomku, który nazywa się właśnie Axel. No i właśnie ten Axel mógłby wyglądać na przykład w ten oto sposób.
Także jest na to jak najbardziej całkiem spora możliwość, co jakby no nie patrzeć dawałoby nam już właśnie trzy skiny z następnego karnetu bojowego. No, oczywiście wliczając jeszcze pod to na przykład jakąś kolaborację, która zapewne będzie jako sekretny skin, no to mamy już tak naprawdę właśnie jeszcze więcej tych skinów właśnie z następnego sezonu. Oczywiście poza tymi skinami czysto z karnetu, znamy również te, które pojawią się na przykład w sklepie. No i tutaj na przykład widzicie właśnie pakiet startowy na następny sezon, jak i również właśnie zestaw z ratowaniem świata też na następny sezon. Także jakby nie patrzeć, to całkiem ciekawie i całkiem wiele ostatnio się dzieje w świecie Fortnite'a, właśnie chociażby przez te zapowiedzi, które no ostatnio otrzymujemy. Także jakby nie patrzeć, jest szansa, że są to już właśnie trzy skiny z następnego karnetu bojowego, ale oczywiście wiadomo, że teraz dzieje się dosłownie naprawdę wiele z dnia na dzień, ponieważ mamy chociażby ten mini event, tutaj jakieś już pierwsze teasery odnośnie nowych skinów, także oczywiście subujcie kanał z dzwonkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości ze świata Fortnite. Tak samo, no jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście, jeżeli będziecie kupowali sobie na przykład coś, co jest w sklepie, bądź też nowy zestaw Lokiego, który już dzisiaj powinien wejść do sklepu, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No i oczywiście, moi drodzy, jak obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać karnet, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. No, widzimy się w następnych filmach, nie? Yo!